Ich habe damit wieder jenen Rock angezogen, der mir einst selbst verheißene und teuerste war. Ich werde ihn nur ausziehen nach dem Sieg oder...
Niemiecka machina propagandowa rozpoczęła akcję dyskredytującą Polskę w opinii publicznej jako nieustępliwego kraju wobec propozycji pokojowego rozwiązywania spornych problemów. Minister Beck, szef polskiej dyplomacji, na nieustające niemieckie prowokacje jednoznacznie określił polskie stanowisko w tej sprawie.
Pokój jest rzeczą cenną i pożądaną. Nasza generacja, wprawiona w wojnach, na pewno na okres pokoju zasługuje. Ale pokój, jak prawie wszystkie sprawy tego świata, ma swoją cenę. Wysoką, ale wymierną. My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor.